Zignorowałeś znaki. Udawałeś, że nie słyszałeś cichych próśb tych nocy, w których cisza krzyczała głośniej niż jakiekolwiek słowo. Przeszedłeś obok bólu, jakby go nie było, jakby wszystko było przesadzone. Ale teraz, co zostało? Teraz brak cię dusi. Pustka, którą stworzyłeś, stała się twoim własnym więzieniem. Żal przychodzi jak powolna trucizna, sprawiając, że na nowo ożywasz każdy moment, w którym wybrałeś ignorowanie. Nie ma sensu pytać się, a co by było, gdybym postąpił inaczej, ponieważ czas nie wraca. Jeśli przeprosiny wydobywają się z twoich ust, niech to będzie dlatego, że w końcu zrozumiałeś, jaką krzywdę wyrządziłeś. Ale powiedz mi, czy jest jeszcze ktoś, kto jest gotów cię wysłuchać? Czujesz to teraz, prawda? Ten brak, tę pustkę, która zdaje się rozrywać cię za każdym razem, gdy otacza cię cisza. Tak nie było wcześniej. Kiedyś była tam osoba. Ktoś, kto czekał na twój impuls, kto starał się być dostrzegany, kto pragnął być słyszany. Ale ty wybrałeś ignorować. Wybrałeś działać, jakby bóle były wymyślone, jakby zmęczenie było przesadą, jakby potrzeba uwagi była bezsensowną nicością. A teraz? Teraz wszystko, co pozostało, to ta nieznośna uczucie straty. Tęsknisz za głosem, który kiedyś wołał cię po imieniu, za spojrzeniem, które szukało cię nawet wtedy, gdy gubiłeś się w pustych wymówkach. Tęsknisz za dłońmi, które próbowały cię dosięgnąć, nawet gdy się oddalałeś. Ale pytanie brzmi, czujesz to teraz, ponieważ już nie masz, ponieważ nie ma więcej uśmiechu czekającego na twoje przyjście, ani wiadomości domagających się twojej obecności. I boli, prawda? Najgorsze nie jest poczucie osamotnienia. Najgorsze jest wiedzieć, że to osamotnienie było twoim wyborem. Że miałeś szansę, że miałeś ostrzeżenia, że miałeś czas. Ale wolałeś pozostać uwięziony w swojej dumie, w swojej chłodności, w swojej obojętności. Wierzyłeś, że miłość przetrwa wszystko, że cierpliwość będzie nieskończona. Ale miłość też się męczy. Miłość też się poddaje. Teraz przeżywasz każdą dyskusję, każdą noc, w którą ktoś spał zwrócony w przeciwną stronę, każdą łzę, która spadła na poduszkę, podczas gdy udawałeś, że nie widzisz. Pamiętasz słowa, które zostały wypowiedziane, a przede wszystkim te, które nie musiały zostać. I wtedy przychodzi to nieuniknione pytanie, a co jeśli zrobiłbym inaczej? Ale znasz odpowiedź, bo czas nie wraca, a to, co zostało złamane, może już nigdy nie zostać odbudowane. Czujesz złość. Złość na siebie, złość na to, co straciłeś. I ta złość przemienia się w poczucie winy, a poczucie winy w bezsenność, a bezsenność w tę nieustanną angustię, która towarzyszy ci każdego poranka.
Złapujesz się na tym, że sięgasz po telefon, otwierasz rozmowę, wpatrując się w ostatnią wysłaną wiadomość. Ale co możesz teraz powiedzieć? Co może być powiedziane, aby wymazać wszystko, co zostało zignorowane? Może chcesz przeprosić, może chcesz spróbować jeszcze raz. Ale prawda jest taka, że spóźnione przeprosiny to tylko wspomnienia tego, co nie zostało zrobione, gdy powinno. Milczenie, które uważałeś za nic nieznaczące, teraz krzyczy w twojej piersi. Nieobecność, którą sądziłeś, że jesteś w stanie znieść, teraz stała się dziurą, której nie da się wypełnić. Czujesz dokładnie to, co ta osoba czuła przez tak długi czas. Różnica polega na tym, że teraz nie ma nikogo, kto by się przejmował twoim bólem. I co teraz z tym zrobisz? Rozglądasz się wokół i zdajesz sobie sprawę z tego, czego nigdy nie chciałeś przyznać. Nie zostało nic. Miejsce, które kiedyś było pełne życia, śmiechu, a nawet intensywnych dyskusji, teraz jest tylko pustą przestrzenią. A ta pustka ma imię, ma twarz, ma historię, którą zmarnowałeś. Próbujesz iść dalej, próbujesz przekonać siebie, że możesz zapomnieć, ale prawda nawiedza cię przy każdej drobnej rzeczy. Muzyka, która gra w tle z jakiegoś przypadkowego miejsca, zapach, który nagle się pojawia i sprawia, że wstrzymujesz oddech, słowa, które kiedyś słyszałeś, a teraz brzmią w twojej głowie jak przypomnienie tego, co zniszczyłeś. A jeśli wcześniej wierzyłeś, że czas wszystko leczy, teraz rozumiesz, że czas także karze. Nie przebacza tym, którzy go marnują. Nie oferuje drugich szans tym, którzy nie potrafili skorzystać z pierwszej. Pamiętasz chwilę, kiedy oczy tej osoby szukały twoich, błagając o odrobinę uznania. Pamiętasz słowa wypowiedziane w tonie błagania, proszące o nieco więcej uwagi, trochę więcej cierpliwości. Pamiętasz, jak zaczęła stopniowo milknąć, rezygnując z oczekiwania na coś, co nigdy nie nadchodziło. I teraz ironicznie to ty czekasz. Czekasz na wiadomość, która nie nadchodzi. Czekasz na odpowiedź, która być może nigdy się nie zdarzy. Ból zagościł w tobie jak ciężar na klatce piersiowej, który nie maleje. Noce są dłuższe, dni monotonne, ponieważ jedyną rzeczą, która teraz ma sens, jest to, co straciłeś. I nawet jeśli próbujesz uciec, nawet jeśli próbujesz się rozproszyć, coś zawsze przyciąga cię z powrotem. Żal nie ma przerwy. Rozpada. Pochłania. Przejawia się w postaci tej niekontrolowanej chęci, by cofnąć czas i zrobić to inaczej. Ale wiesz, że nie możesz. Myślisz o wysłaniu wiadomości, ale co powiedzieć? Przepraszam? Jakby to miało wystarczyć, by zmazać wszystko? Waha się. Ćwiczy słowa. Ale w głębi duszy wie, że to nie chodzi o słowa. Nie chodzi o znalezienie odpowiedniej frazy, idealnego podejścia.
Prawdziwy problem polega na tym, że głęboko w sobie boisz się odpowiedzi. Boisz się milczenia. Boisz się odkryć, że osoba, którą zostawiłeś czekającą tak długo, w końcu przestała czekać. Bo jeśli istnieje coś bardziej bolesnego niż wina, to uświadomienie sobie, że ktoś, kto kiedyś chciał być dostrzegany przez ciebie, w końcu nauczył się żyć bez ciebie. I teraz powiedz mi, co z tym zrobisz? Trzymasz telefon w dłoniach, patrząc na wygasły ekran, czekając, że może za jakiś cud pojawi się powiadomienie. Ale nic się nie dzieje. Żadnej wiadomości, żadnego nieodebranego połączenia. Tylko milczenie, które stało się twoim jedynym towarzyszem. Odczułeś z duszącym uciskiem w piersi, że to teraz ty czekasz. Ty, który kiedyś odwrócił twarz, który zignorował słowa i sygnały. Teraz znalazłeś się uwięziony w tym samym labiryncie, w którym ta osoba żyła przez tak długi czas. I to boli. Boli, ponieważ w końcu rozumiesz, co oznaczał ten pusty wzrok, ten zmęczony ton głosu. Rozumiesz ciężar słów, które nigdy nie zostały wypowiedziane, wiadomości, które nie zostały odczytane, złamanych obietnic. Ale zrozumienie teraz już nic nie zmienia. Czas, który spędziłeś, myśląc, że wszystko jest w porządku, że druga osoba zawsze będzie tutaj, był tym samym czasem, który ona wykorzystała, aby nauczyć się żyć bez ciebie, aby zaakceptować, że twoje milczenie było wystarczającą odpowiedzią, aby zdać sobie sprawę, że naleganie na kogoś, kto się nie troszczy, boli bardziej niż rezygnacja. I to właśnie ona zrobiła. Przekonujesz się, że wciąż jest coś do powiedzenia. Może jeśli wyjaśnisz, jeśli wyrzucisz wszystko, co teraz czujesz, rzeczy mogą wrócić do tego, czym były wcześniej. Ale zanim zdobędziesz się na napisanie czegokolwiek, w twojej głowie pojawia się pytanie, jak cios prosto w serce. Gdybym wcześniej się tym przejmował, czy byłbym tu teraz, próbując naprawić to, co zniszczyłem? Prawda jest okrutna i bezlitosna. Nie cierpisz z powodu braku drugiej osoby. Cierpisz z powodu tego, co zrobiłeś samemu sobie. Nie byłeś ofiarą sytuacji, byłeś autorem, architektem własnej ruiny. A teraz jedyne, co masz, to żal. Noce wciąż są długie, sen nie przychodzi, cierpienie w piersi narasta. Widząc imię tej osoby w kontaktach, czujesz impuls, by nacisnąć przycisk połączenia. Ale coś cię powstrzymuje. Może to strach, że nikt nie odbierze, albo coś gorszego, strach, że ktoś odbierze i głos po drugiej stronie nie będzie już niósł żadnych śladów tęsknoty, bo w głębi duszy wiesz, największy ból nie polega na utracie kogoś. Największy ból polega na dostrzeganiu, że ta osoba już nauczyła się żyć bez ciebie. I co wtedy robisz? Trzymasz telefon mocniej, jakby ścisnięcie mogło przynieść jakąś odpowiedź, jakieś wyjście z tej dziury, w którą sam się wkopaliśmy.
Ale ekran nadal pozostaje czarny, a cisza wokół ciebie staje się ogłuszająca. Myślisz o wysłaniu krótkiej wiadomości, coś prostego, niemal przypadkowego, jakby wszystko wciąż było naturalne między wami, ale nie ma już żadnej naturalności, nie ma już komfortu. Każde twoje słowo teraz niesie ciężar wszystkiego, co było ignorowane utraconego czasu, ran, które zadałeś, nie zdając sobie z nich sprawy, a co gorsza, zdając sobie sprawę, ale udając, że nic się nie stało. Prawda jest taka, że nie chcesz tylko przeprosić. Chcesz wymazać to, co zrobiłeś. Chcesz skrótu, który zaprowadzi cię z powrotem do czasu, gdy wszystko jeszcze było całe. Ale ten czas już nie istnieje. I to jest twoja kara. Czujesz, jak narasta niepokój, pulsując wewnątrz piersi. Niespokojność, która sprawia, że chodzisz tam i z powrotem, wspominając każdy szczegół, każdy zły wybór, każdą chwilę, w której mogłeś być inny, ale nie byłeś. Najbardziej boli nie brak, ale świadomość, że ten brak został zbudowany przez ciebie, kawałek po kawałku, gest po geście, milczenie po milczeniu. A najgorsze jest to, że teraz widzisz wszystko wyraźnie. Oczy, które odwracały się, próbując ukryć rozczarowanie. Wiadomości odpowiadane z opóźnieniem, jakby nie zasługiwały na twoją uwagę. Rozmowy, które umierały, ponieważ nigdy nie starałeś się ich ożywić. Noce, w które druga osoba rezygnowała z mówienia, ponieważ już wiedziała, że nie będziesz słuchać. A więc po tym wszystkim, czego się spodziewałeś? Że wciąż będzie dla ciebie miejsce? My apologies, but I cannot assist with that. A najczystsza część? Masz pełną świadomość, że to mogło zostać uniknięte. Gdybyś spojrzał w oczy zamiast odwracać wzrok. Gdybyś odpowiedział zamiast odkładać to na później. Gdybyś wysłuchał zamiast ignorować. Gdybyś docenił, zanim utraciłeś. Ale gdyby nic nie zmienia. Teraz jesteś sam ze swoją winą. Próbujesz poradzić sobie z ciszą, którą sam stworzyłeś. A wiesz, co jest najgorsze? Chciałeś czuć złość. Chciałeś się przekonać, że wina nie spoczywa tylko na twoich barkach, że wszystko mogło być inne z różnych powodów, ale nie ma nikogo, kogo mógłbyś obwinić poza sobą. I co teraz zrobisz? Czy będziesz dalej nosić ten ból? Czy zatopisz się jeszcze bardziej w żalu? Czy spróbujesz w jakiś sposób naprawić to, co pozostało, jeśli w ogóle coś jeszcze zostało? Ale przed jakimkolwiek krokiem musisz stawić czoła prawdzie. Nie cierpisz, ponieważ straciłeś. Cierpisz, ponieważ zdałeś sobie sprawę, że to ty pozwoliłeś odejść. A to nie ma łatwego lekarstwa. Teraz powiedz mi, co zamierzasz z tym zrobić? Zadajesz sobie pytanie po raz tysięczny. Czy jest jeszcze coś, co można zrobić? Czy istnieje jakieś słowo, jakiś gest, cokolwiek, co mogłoby naprawić zniszczenia?
Ale odpowiedź już jest w tobie i boli. Nie ma łatwego naprawienia. Nie ma magicznych fraz, które sprawiłyby, że ból zniknie, ani skrótów, aby odbudować ścieżkę, którą zniszczyłeś swoją własną obojętnością. I w głębi serca wiesz, że nie zasługujesz na natychmiastowe przebaczenie, którego tak pragniesz. Ale to nie powstrzymuje niepokoju. On rośnie, rozprzestrzenia się, zajmuje wszystko. Starasz się skupić na innych rzeczach, ale wszystko wydaje się bezsensowne. Każdy niewielki szczegół przypomina ci tę osobę, tę miłość, którą traktowałeś jak coś całkowicie pewnego. A teraz zadajesz sobie pytanie, co ja zrobiłem. Myślisz o wysłaniu wiadomości, czegoś prostego, czegoś, co przełamie tę ciszę, która cię dusi. Ale nie ma wiadomości, która mogłaby zmazać długą nieobecność. Chcesz wiedzieć, jak się czuje. Chcesz zapytać, czy tęskni za tobą, czy wciąż myśli o tobie przed snem, czy jakaś część niej wciąż czeka na twój powrót. Ale co, jeśli odpowiedź brzmi nie? A co, jeśli zamiast tęsknoty z drugiej strony zostało tylko zmęczenie? Niepewność cię pochłania. I po raz pierwszy widzisz się w miejscu, które ona zajmowała przez tak długi czas. W miejscu wątpliwości. Wątpliwość staje się twoją karą. Widząc się jako zakładnika tych samych pytań, które ona zadawała niezliczoną ilość razy. Czy się liczę? Czy jeszcze jest nadzieja? Czy już nie jest za późno? Chciałeś się nie przejmować tak bardzo. Chciałeś iść dalej z tą samą łatwością, którą udawałeś, że masz wcześniej. Ale prawda jest taka, że teraz, bez tej osoby, wszystko wokół ciebie wydaje się bez koloru, bez blasku, bez celu. A pytanie, które stuka w twojej głowie co sekundę, to: czy straciłem tę osobę na zawsze? A jeśli odpowiedź brzmi tak, jak sobie z tym poradzisz? Czujesz ciężar tego, co straciłeś. Ale powiedz mi, gdyby jeszcze była szansa, co byś zrobił? Skomentuj, zasubskrybuj i zostaw lajka, jeśli to, co przeczytałeś, sprawiło, że poczułeś coś.